Edukacja finansowa, taka od dzieciństwa, nie jest jeszcze u nas popularna. To się powoli zmienia, ale faktycznie wiele osób jeszcze ma trudność, żeby taką, taki nawyk oszczędzania w swoje życie wprowadzić. Żeby zacząć oszczędzać, najlepiej wybrać odpowiednią metodę. Taką metodą mogą być małe kroki. Polega to na tym, że nie decydujemy się od razu, że wszystkie nasze zbędne wydatki eliminujemy, tylko krok po kroku będziemy wprowadzać zmiany. Takim pierwszym podstawowym krokiem jest stworzenie domowego cash flow, czyli przepływu naszych finansów. Na kartce możemy sobie wypisać, ile zarabiamy i ile wydajemy, a co ważniejsze, na jakie rzeczy, na jakie przedmioty, na jakie przyjemności. Na podstawie tej analizy finansowej zobaczymy, gdzie tych pieniędzy ucieka nam więcej. Tym drugim krokiem jest właśnie modyfikacja, czyli szukanie takich wampirów finansowych. Tych spraw, tych przedmiotów, tych rzeczy, na które wydajemy za dużo pieniędzy, chociaż nie są one niezbędne. Dla przykładu lubimy wychodzić do miasta na kolację czy na obiad, no i robimy to bardzo często i wiadomo, dużo na to zazwyczaj pieniędzy wydajemy. To możemy postarać się nie od razu wyeliminować wszystkie wyjścia, bo nie o to chodzi, tylko na przykład ograniczyć je z trzech wyjść w tygodniu do dwóch. I takim trzecim, chyba najważniejszym krokiem jest odkładanie tych pieniędzy w konkretne miejsce, na przykład na subkonto. Bo jeżeli teoretycznie wydajemy mniej, no ale nigdzie nie odkładamy tych pieniędzy, no to one zaraz zginą w morzu wydatków.